Chciałbym witać w kolejnym odcinku. Z tej strony Bartek z Shadow. Czy ja jestem dzisiaj z...
mister Alchus.
Gdzie to przywitanie ze mną?
Wjeżdża na rejony. Co?
Gdzie to przywitanie ze mną?
Nie dzisiaj. Musiałem się pochwalić nową nazwą. Jak chcesz, to możesz jeszcze raz y, zrobić, to, to mogę się inaczej przywitać.
No.
Tylko nie wycinaj tamtego, bo ja chcę, bo ja chcę się pochwalić nową nazwą.
No i no i... E, trzydziestka już po remoncie. Prezentuje się.
Już testuję. Już zostaje testowana.
No właśnie, jak widać.
U sąsiada, u sąsiada na polu.
No i... Nowa ośka dla to, że coś się nie dało, e, że w ogóle się nie, w ogóle nie skręcała. E, a, jeszcze stary tłumnik, jak ktoś sąsiad nie zauważył. Alternator e, jest nadal, nic się nie zmieniło, ale ma trochę mniejszy skręt.
Czekajcie widzowie, bo tu na styk się mieszczę.
Kurde, sąsiad, powiem ci, jak przez tą zimę nie była odpalana, co nie?
No.
Powiem ci, że kluczyka nie wyjąłem ze stacyjki.
No to zamarzł w, stacy- w stacyjce?
Nie, problem z odpaleniem był.
Ja, no to u mnie też był.
Też żeś nie wyjął?
Nie, nie, nie tyle, że, że nie wyjąłem, tylko po prostu akum- akumulatory się zostały. To wszystko, bo on był przez zimę wcale nie odpalany, pamiętasz? Przecież stał w jednym miejscu.
No ale... Sąsiad jak...
No, słyszysz? Sąsiad, muszę cię na chwilę opuścić,
No.
bo nie mam nasion. Chyba że ty masz jakieś nasiona.
Kurde, nie, znowu nie wpisałem, dobra.
Masz jakieś nasiona?
Nasiona. Nie chyba.
No to dobra, to poczekaj.
No i...
To, to widzowie, poczekajcie, zrobię cięcie.
No i... Widzowie, się tak też zastanawiałem, czy filtru starego nie dać. Sąsiad, co o tym myślisz?
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak wygląda stary filtr.
No jak nie wiesz?
No nie wiem, nie pamiętam. Dawno w farminga nie grałem.
Ja z prawdziwego życia pamiętam!
Ale w prawdziwym życiu, ale ja nie pamiętam, jak on wygląda po prostu.
Nie, ale idzie jak burza. W przyszłości...
Ja chyba też sobie taką kupię. Ja chyba też sobie taką kupię po żniwach. Albo na żniwa kupię. Nie, w sumie by się przydało, bo ja teraz będę te opryski to wszystko robił, a ona ma małe koła. To wiesz, ten wjechał w to, to ten tyle nie ugniótł.
Znaczy, jak chcesz, to ci albo będą pożyczać, albo ja ci mogę Zetero odsprzedać.
Nie chcę Zetora. Już mam.
Znaczy, sąsiad, nie musisz kupywać. Wczoraj jak byłem na złomie, widzę, nie znacie całej historii, potem opowiem.
No.
E, to tam, kurde, stało z pięć trzydzieści, tak jak nie więcej. Co, coś może się znajdzie.
Gdzie?
No teraz bardziej cztery, bo wziąłem z nich niektóre części, tak to z jednej musisz e, ośkę e, dokupywać, a ci się spodoba, co nie?
No.
No i tam, kurde, pół, no z pół silnika jest rozebrane.
Ty, to byśmy pojechali może, co?
Dzisiaj?
No.
O kurde, sąsiad.
Jak się robota skończy.
A ty coś, ty coś w trzydziestce mojego typu, czy cztery na cztery?
O kur...
Bo tam nawet cztery na cztery były.
Nie wiem, nie wiem jeszcze, nie wiem.
Ale nie, powiem ci, trzydzieści to mega fajna sprawa.
Raczej... Z... Mhm. Ehm... Problem jest.
No jaki?
Lepiej jakbyś cięcie zrobił.
Dobra, czekaj.
Albo nie, dobra, nie, poczekaj, stój. Zapomniałem.
Ale się zastanawiałem, czy napisów starych w ogóle też nie dać.
Już, pro- już problemów, już problemu nie ma, sąsiad.
Co myślisz o starych napisach? Czarnych.
Czurny? Ja zawsze używam.
No. Sorry, że e, widzę, że za Discorda, ale jestem na takiej stronce z Grow a Garden. Jak to było? No i ma trochę teraz mniejszy skręt i to trochę też przeszkadza. Ale ładniej chodzi.
Dobra. Dobra, jestem. Jestem, jestem, już wróciłem.
Ale może i ma mniejszy skręt, co nie, ale bar, ale ładniej chodzi.
No i to się najbardziej liczy.
Żeby było słychać z kilometrów.
No.
O kurde! Ło, sąsiadowi połamałem gałąź.
No to to i tak do wycięcia.
O, w, do, w dom ci zahaczę chyba.
Krzeczostwo. Szalone.
Chyba ci w dom zahaczę. Zapomniałem, że, że ten dom to jeszcze z drugiej wojny światowej. Jak nie pierwszej, sąsiad. Gdzieś jest, gdzieś jest napis.
Sąsiad!
Coś do mnie mówiłeś?
Nowe agregaci?
Nie.
Czy ty nie miałeś takiego silnika?
Miałem.
Nie miałeś.
Miałem.
Sąsiad konny miałeś.
To se- nie pamiętasz jak, na, jak wtedy na ten, co ty wtedy tą e, talerzówkę kupowałeś? Co lewetą e, żeśmy byli?
A no może.
No to wtedy i ja kupowałem to.
No teraz lawet...
Ten zestaw.
Kurde, właśnie! Uni... Sąsiad będziesz... No, będziesz musiał tam na tym... E, tam z tyłu nie mogę siedzieć. <laughs> Unimog... Unimog nie ma moda na pasażerach. A dobra, no. Opowiem historię ze złomem. E, je... Właśnie, jak się tam znalazłem. Znalazłem się tam w taki sposób, uwaga, że no, patrzę tak, budzę się w nocy, jakiś szelest w krzakach. Myślę, sarna tak, pójdę zobaczyć, bo w ogródku mi coś tam pozjada. Kurna, nowy ten sąsiad, dobra. No, no i tak patrzę, kurde, cygany z lawetą. Potem tak e, wychodzę, kurde, bramę mi zabrali. I takie, mówię, dobra, już kij z tą bramą. Nie będę przecież już o bramę walczył. No, potem na drugi dzień jadę po, po części do trzydziestki. A, no i tak, kurde, patrzę, cygany na złomie pró- próbują sprzedać drewnianą bramę. Mówię, kurde, no debile. No, tak. No, i tak e, się, się kłócą z tym gościem, mówią, dobra, to już jedziemy. Po, po, poszli się odlać. Tak, kurde, zginam fote, fotele w portku. E, to i biorę bra bramę do bagażnika, kurde, teraz gdzieś leży w krzaku, nie znajdę jej. A, a były jeszcze, patrzę, czy jest zamontowane. Nie ma, kurde. Kamer. Czujnik się zamontuje. No. Gotowe. Sąsiad ma załatwione. E, powiem i tak. Coś.
Sąsiad? Dobra, piąteczka. Gdzieś my to odstawimy. O. No. Ale i tak jakieś zmiany w trzydziestce się pewnie pojawią jeszcze. Więc no. Piąteczka, cztery, trzy. Jaja. Czekajcie. Dobra, jestem. Sąsiad mnie poprosił ogólnie o zasianie, a sąsiad wpatruje w ptaszki. No. I nie, kontra nie kontaktuje. Kurde, nie wiem. Jezu, ma taką technologię, że no, to trzeba. Albo już. I... Ja. Ja i Ej, kurde, ja. Ten pracownika zepsułem. Poczekajcie, widzowie. Kurde! No. Dobra. Lecimy dalej. Panie. Sąsiadowi chyba wychodzi po wpatrywanie się w ptaszki. Dobra. A, trzeba się przejechać, trudno sąsiad. Zobaczysz na, zobaczysz dopiero na nagraniu, że przyjechałem. Kurde. Moim zdaniem, kurde, takie coś jest bez sensu. To można przejechać. Jednaczka lecimy. No. Napi- możecie napisać, jaki jest wasz ulubiony kolor. Hmm. Ulubiony kolor ciągnika. No, a ja przy, przypnę serduszko.
Śpi. Dobra, piąteczka i leci. O kurde. Dobra, może jakoś się cisnę przed tej przyczorna i przecisnę. Dobra. O kurde, dobra. Jedyneczka i lecimy. No nie sąsiada robię na pewno jeszcze. Kurde, na dziesięć takich. Na dziesięć, dziesięć takich kul by mu starczyło. Dobra, trzeba to jeździć do końca. Nie wiem, sąsiad. Sąsiad. Kurde, są... Nie wiem. Bo sąsiad, sąsiad teraz tak widzę średnio kontaktuje. A więc powiem tak. Sąsiad, skróć to pole! Jak sąsiad tego pola nie skróci, to ja go zabiję. Albo nie, po prostu ostatni raz tu będę siał. Znaczy, no, no takim agregatem, bo on jest za długi, jak się stąd startuje. Więc no ja pojadę stamtąd po prostu. To jest... Nie, beznadziejne. No dobra. Jakoś to pójdzie. Potem, e, to ale to już będzie osobny odcinek. E, z, sąsiad, z sąsiadem po prostu pojadę na złomkę. No raczej może osobny. Zobacz. Tak. No jak mi się coś O B S baguje, no to nie chcę robić takich dłuższych filmów typu dwadzieścia minut, albo dobra. Coś się mu wideo wykombinuje. Kurde, sąsiad, no kurde. Nie, kurde, sąsiad. O Boże. Nie, sąsiad. Nie, sąsiad nie mam tak dość. Czekajcie. Powiem, że od razu lepiej.
No. Lepiej można nakręcać. A, zapomniałem, że oj, oj, oj. No. Za dziesięć nie da o osiem sąsiadowi. Tarczy jeszcze tu. No, ale... Dobra, pomijając to nie jest jakiś bardzo ważny temat. Nie? Nie. Tak to było to. No i myślałem, że to nawet wygodny w tym gotowy. O! Trzydziestka by chyba coś się nie skręciła. Dobra, to też. Nie, panienko. Moim lepiej. Tak, wiadę. Dobra, dobra. Odstawimy traktorek. No, tak jak mówiłem, trzydziestka jeszcze no, kilka remontów będzie przechodzić. Jest tego, który jeszcze chciałem uzyskać. O. No. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego.